Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Dzisiaj film taki bardzo, bardzo szczególny, adresowany do tych, którzy zastanawiają się, czy, moje, czy na moim kanale mogą Państwa perfumy zafunkcjonować. Oczywiście, jak Państwo widzicie, często robię filmy takie przekrojowe, gdzie z tych, powiedzmy, przy okazji jakiejś nuty omawiam perfumy różne, no to po prostu jeśli mam produkt pokazać, no to muszę go mieć, także no to myślę, że to byłoby najłatwiej, jeśli chcecie Państwo osobny film o jednym produkcie. Też tutaj kiedyś to jakby zgłaszałam, ale nie wiem, czy mi się chce to robić. To już musielibyście pisać na adres agata małpa ogród perfum kropka p l, tam bez polskich znaków. Ale jeśli bym mogła coś podpowiedzieć, bo na pewno macie Państwo pytania, wątpliwości, bo teraz jest taki natłok, jest gigantyczny szum informacyjny, dużo bardzo, bardzo młodziutkich osób, często niepełnoletnich, tworzy content gdzieś na przykład na TikToku. No oni to robią tak dosyć specyficznie, komediowo, przekraczają bardzo często granice dobrego smaku i to się klika, bo ludzie lubią no, naśmiewać się z innych. Także, ale czy produkt, w którym ktoś robi sobie, albo sam sobie krzywdę nawet, ośmiesza się, reklamowany w ten sposób, moim zdaniem długofalowo to się nie opłaci. To jest taka moda, wiecie, w tych, wśród tych marketingowców też są mody i oni tam nagle prowadzą jak mantrę jakąś swoją narrację. Myślę, że to jest jakby drugi etap. Pierwszy, najważniejszy etap, jeśli chcecie Państwo wypromować swój produkt, to musicie go pokazać w miejscach wiarygodnych. I przede wszystkim musi pójść informacja o tym produkcie. Zanim zaczną się tańce tiktokowe, fikołki yy, i te różne czary-mary jakieś na wesoło, yy, mniej lub bardziej yy, powiedzmy kontrowersyjne, to musi pójść rzetelna informacja. Jest spora grupa widzów, która ogląda o perfumach bardzo dużo filmów, co widać, bo bardzo dużo youtuberów, którzy na przykład robili treści lifestyle'owe i mieli powiedzmy wyświetleń X, jak zaczynają robić filmy, filmy o perfumach, mają ich dziesięć razy więcej. No to po prostu myślę, że dużo takich twórców, którzy już długo są na YouTubie, wręcz chyba perfumy ich uratowały, bo wiecie, na, powstało bardzo dużo twórców, którzy gotują, robią zakupy, to nie jest wielka sztuka. Natomiast kanał tematyczny, no właśnie, i, i w momencie, kiedy ci twórcy zaczynają się niejako specjalizować w perfumach, no to powiem szczerze, jest bardzo dużo uwag i bardzo dużo zgryźliwych takich nieprzychylnych komentarzy, które ja dostaję, ale ja nie chcę brać w tym udziału. Z drugiej strony czuję się trochę wywołana, bo tak, wiecie, gdyby ktoś założył kanał motoryzacyjny i powiedział, słuchajcie, ja się nie znam na motoryzacji, ja się dopiero uczę, no to przecież ludzie by go w internecie zjedli. Tutaj, jeśli chodzi o perfumy, bardzo dużo ludzi tak mówi. Myli takie elementarne nazwy perfum, także widać, że no, odkryli świat perfum, to jest piękne, ale wiecie, ustawiać się już w pozycji y, twórcy kanału, kontentu tematycznego, no to y, zalecam trochę pokory, bo to jest wiedza, którą się zdobywa lata.
Mówiłam o tym ostatnio na jednym z live'ów, kto chce zostać perfumiarzem, to w szkole Givaudan musi się uczyć trzy lata. Więc no, dochodzisz do sytuacji, że osoby, które powiedzmy gdzieś tam rok tworzą content, już się uważają za twórców, którzy znają temat. No to nie jest tak. Samo przewąchanie perfum, które niegdyś było na, było na rynku, jest bardzo ważne i jest bardzo potrzebne. Jest elementarną wiedzą, po prostu, no powiedzmy, doświadczeniem, które się przydaje przy ocenianiu perfum, żeby kiedyś nie powiedzieć w filmie, że słuchajcie, ja Wam polecam perfumy, takich to nigdy nie było, bo są tacy, którzy Wam powiedzą, że było w tym, w tym, w tym i w tym, bo dzisiaj w perfumach właśnie wszyscy wszystkich naśladują. To niekoniecznie musi być zarzut, bo jeżeli chcecie wypromować Państwo produkt, który no, ludzie nie znają, nie mają możliwości przetestowania, on jest tylko w jednej perfumerii, to wtedy oczywiście informacja o tym, że one są podobne tam do czegoś, jest bardzo przydatna. Także tu bym nie przekreślała, natomiast mówię o sytuacji, gdzie powiedzmy ktoś tam zaręcza, że to jest jakaś rzecz unikalna, a nie jest. Słuchajcie, czasem się można zainspirować zupełnie nieświadomie. Kto pracuje twórczo, to na pewno wie i doświadczył tego, że jakiś tam coś wymyślił, się okazało, że to ktoś już przed nim robił. Bywa i tak, no a bywa i tak, że inni robią tylko to. I też tak już, jak już poruszamy ten temat tych twórców, to się tak pojawiło ich dużo, tych ekspertów perfumowych, to kiedy widzę, że tak, nie zna się na perfumach, formaty filmowe typu perfumy na miesiąc, czy perfumy tam, na przykład widzę ten perfumy na tacy, to chyba jedna autorka, taka pani Ania, ten, ten format wymyśliła. Teraz wszyscy robią perfumy na tacy. To chociażby oddali honor tej dziewczynie. Chyba że jest inaczej, że ja czegoś nie wiem. Tak, tak więc mówię, chcesz wchodzić w dział taki bardzo, bardzo branżowy, specyficzny i tak, nie masz pomysłu na film, nie znasz tematu. Także takich twórców też Państwo wielu znajdziecie. To jest najprawdopodobniej jakaś taka zorganizowana akcja. Agencje reklamowe powchodziły na te wszystkie media społecznościowe i one chcą mieć na przykład dwudziestu twórców i się tak później reklamują, że jak się wykupicie u nas reklamę, to nasz produkt będzie na dwudziestu kanałach. Tylko moja obserwacja jest taka, ja to na przykładzie blog, blogerstwa obserwowałam, że to jest jedna publiczność. To jest powiedzmy dziesięć blogów, które się ze sobą przyjaźnią i mają jedną publiczność. Te same osoby komentują pod wszystkimi tymi dziesięcioma blogami, czyli nie jest dziesięć blogów po tysiąc widzów, tylko jest tysiąc widzów, które przychodzi od tego bloga do bloga. Także bierzcie to Państwo pod uwagę, to tego Wam zainteresowani nie powiedzą. Natomiast tak jak mówię, najważniejsza informacja, z jaką musicie dotrzeć do kupujących perfumy, bo wiecie, młodzi kupują torebki, podróbki, zamienniki, inspiracje, natomiast konsument dojrzały, silversi, to jest bardzo poważny rynek. Właśnie, nie wiem, przy tej modzie na TikToka nikt, nikt nie zwraca uwagi na to, że tak naprawdę wszyscy teraz patrzą na silversów, bo silversi mają na tyle duże rezerwy finansowe, nie mają obciążeń stałych, że mogą sobie pozwolić na kupowanie perfum, ale to nie jest klient, któremu można, no powiem tak dosadnie i kolokwialnie, wszystko wcisnąć.
Tutaj musicie temu klientowi zafundować opowieść. Ludzie muszą dostać informację, opowieść o produkcie. Czasem tą opowieść trzeba zbudować. Żeby zbudować opowieść o produkcie, czasem może jej nie być. No to to jest wyzwanie. Wtedy za to Państwo po prostu jak kupujecie u kogoś usługę, to on Wam musi tą opowieść zbudować. I teraz pytanie, żeby to tą opowieść zbudował sam, a nie kradł treści u, u innych twórców. Stąd krótko mówiąc, rzetelny przekaz, rozmawiajcie najpierw z autorami. Mhm. No może być tak, że każdy będzie, domyślam się też, że do, dobijają się do Was twórcy i tam chcą produktów. No wiem, że to jest problem, tak widzę, bo kiedyś wystarczyło maila wysłać, to przynajmniej się dostało jakąś odpowiedź, teraz w ogóle nie ma tych odpowiedzi. Widzę, że po prostu jakby zarządzaniem, kontakt, kontaktowaniem się marki z twórcą zajmują się pośrednicy, czasami nawet jest ich kilku. To zaobserwowałam, to no to to jest trudne, ale moim zdaniem i tak musicie patrzeć na ręce. Jeżeli macie Państwo, macie markę, którą chcecie wypromować w Polsce, musicie tym, tym pośrednikom patrzeć na ręce, czy oni w ogóle, yy, no, no musicie patrzeć, z kim oni współpracują i czy te treści, które są tam generowane, są w stanie kogokolwiek przekonać. No tutaj nie wiem, czy są takie firmy, które by Wam były w stanie jakby odciążyć Was tu całościowo. Pańskie oko konia tuczy i gospodarskim okiem też musicie kontrolować to, za co płacicie. No to, to, tu nikt Was po prostu nie zwolni z tego obowiązku. No, <clears throat> najlepiej by było, gdyby, jeśli chcecie wiedzieć, bo z takim problemem de facto Państwo, jeśli jesteście właścicielami, czy macie jakąś licencję, dysponujecie na, na Polskę jakąś marką, to też musicie, najlepiej było jakieś badania przeprowadzić, niezależne, bo wiadomo, że każda marka Wam powie, że nasz, naszych dziesięciu autorów, których mamy, to są najlepsi autorzy, a tamci to tak, nikt ich nie lubi. To jest też bardzo powszechne w tej branży, takie dyskredytowanie, delikatnie mówiąc. No to pytanie, czy chcecie słuchać plotek, yy, zniesławiania, czy chcecie po prostu wypromować produkt. No ale to też nie jest tak, że po jednym filmie nie wiadomo jak ruszy. No, kiedy może ruszyć sprzedaż po jednym filmie? Jeśli produkt pachnie jak perfumy dziesięć razy droższe, najlepiej jeszcze wycofane. No to wtedy rzeczywiście to można po jednym filmie sprzedać cały nakład. Ale jeżeli chcecie wypromować autora, wypromować produkt, jest to proces. Niestety to są mity, że w internecie można się w ciągu jednego dnia wypromować. To się zdarza, ale rzadko. W praktyce chyba w internecie bardziej niż w jakiejkolwiek innej, powiedzmy, płaszczyźnie y, twórczości, tu jest potrzebna cierpliwość i to jest proces. Także jeśli dysponujecie Państwo czasem i chcecie wypromować coś na święta, to musicie zacząć teraz.
Bo to są po prostu, to jest praca, praca, praca. I powiem tak, więcej już nie powiem o szczegółach, jak to robić, bo też, tak jak mówię, no połowa chyba oglądających mój kanał to jednak są te właśnie agencje reklamowe. Tak, myślę, że jedna trzecia to na pewno. I one to po prostu przychodzą po content darmowy. No a ja w zamian to dosta- dostaję później hejt z komentarzy. Tak to działa, niestety. Także no, z kim współpracujecie, to też Państwo musicie wiedzieć, żeby współpracować z osobami, które nie mają złej opinii, bo ja też miewałam takie propozycje współprac, gdzie widziałam, że marka chce ode mnie, daje mi produkt i że no okej, to jest dużo dostać produkt. Ale widzę, że równolegle rozmawia z tymi właśnie agencjami, którym płaci za wykonaną pracę. Czyli wiecie, no tu trzeba wszystkich traktować równo, nie ma równych i równiejszych, bo to docelowo się też Państwu nie opłaci. A też mi się wydaje, jeśli jesteście innymi twórcami, to powiem tak, jak zrobicie rzetelnie film, film i dobrze pokażecie markę, to ona już jest wypromowana w świadomości Waszych widzów na lata. Także też ceńcie się i po prostu, no nie dajcie się wykorzystywać, bo tu też jest taka tendencja, jak mówię, między Wami a marką jest, są, bywają kilka podmiotów, no to yy, one tego nie robią charytatywnie. No także tyle, po prostu jak, jak najbardziej jest możliwość pokazania produktu, nie mam z tym problemu. Też jesteśmy dorośli, nie oszukujmy się, Państwo jak wchodzicie na rynek i współpracujecie z marką, dostajecie produkty dla prasy, także tutaj, no ja to wiem. Natomiast wiem, że poprzez grupy jest taka, taki zwyczaj promowania produktu przez grupy. To już się przeżyło. Wszyscy ci już moim zdaniem uczestnicy tych grup już obkupili się w tyle próbek, w tyle dekantów, że właściwie już coraz częściej słyszymy o tym, że już nic nie będą kupować. Także no, no jest to praca po prostu. To nie jest tak, że machniecie, pokażecie, nie wiem, pokażecie produkt tam gdzieś raz i to koniec. Zwróćcie uwagę, jak wiele razy muszą się pokazywać w mediach na przykład bardzo znane osoby, żeby się ciągle utrzymywać na tym topie. Jak długo Madonna na przykład, no była niekwestionowaną królową, no po prostu mm, świata celebryckiego, ale ona musiała co jakiś sezon gdzieś o sobie przypominać. Robiła to najprostszą możliwą metodą przez skandale, ale no to dała radę. Natomiast czy to jest jedyna droga, to nie wiem. No, możecie wywoływać skandale. François Coty tak zrobił, że legenda głosi to, jest legenda, że udawał zdenerwowanie, że się produkt nie sprzedaje, zaczął rzucać flakonikami, potłukł, no zapach się rozniósł po supermarkecie i był hit.
No, czyli od skandalu, no i Saint Laurent też skandale wywoływał. Ale wydaje mi się, że jeśli chcecie dotrzeć do tego współczesnego klienta, jakim jest człowiek zamoż, zamożny, zamożniejszy, klasa średnia, który kupuje perfumy, on nie kupi zapachu tylko dlatego, że TikToker fikałki fikał nad tym flakonikiem. Nie ma takiej opcji. Musi dostać rzetelną informację, że róża taka, może podobieństwo, kto pracował nad zapachem. No to jest bardzo dużo informacji do sprawdzenia, których często nie ma w materiałach prasowych. Także jak zamawiacie u kogoś taki film indywidualny, to jest tu dużo pracy do wykonania i zapłaćcie ludziom za tą pracę. To tyle radzę, po prostu. Chyba że się autor zgodzi współpracować za flakonik, to jak najbardziej. Rozmawiajcie przede wszystkim. Sami szukajcie dojścia do autorów. Unikajcie tych pośredników, bo to, to się tylko generuje liczba ludzi niezadowolonych. Czyli tak, autorzy pracują za flakon, a pośrednicy mają jakby dochody, z których mogą, które mogą przeznaczać na funkcjonowanie. A to właśnie autorzy powinni mieć dochody na funkcjonowanie, na sprzęt, na programy komputerowe i tak dalej. I unikajcie sytuacji, bo to się od razu rozniesie po branży, że nie wiem, jeden autor X, nie wiem, dostał pieniądze, a drugi dostał tylko flakon. To, to się Wam docelowo nie opłaci, bo później autor będzie wbijał szpilę i no wtedy, kiedy będziecie najbardziej potrzebować jakiegoś wsparcia od niego, to zobaczycie, no, no będziecie czekać w długiej kolejce. Także życzę powodzenia w promowaniu. Jest to trudne, bo tych perfum jest bardzo, bardzo dużo, pojawiło się dużo nowych produktów, dużo nowych marek. Niektóre widać, że są założone przez ludzi, którzy wiedzą, o co w perfumach chodzi, mają doświadczenie, a niektóre są założone przez fascynatów. Nie przekreślam ani jednych, ani drugich, ale nie ukrywam, że gdybym ja miała omawiać jakiś produkt, to wolałabym, żeby to był produkt zrobiony przez osobę, która wie, w co się bawi i po co, a nie, że na przykład a założyłam sobie firmę, bo chciałam uwiecznić moje wspomnienia z podróży. No, typowa żona miliardera, która się chce realizować jako twórczyni perfum na przykład. To to nie wiem, ale może się okazać osobą, która ma jakiś tam potencjał i, i pewną wizję, wyobraźnię, umie zapanować powiedzmy nad przekazem reklamowym, tylko potrzebuje, żeby ta informacja o jej produkcie się rozeszła. No to tyle. No, darmowych konsultacji ode mnie. Jak mówię, jak macie Państwo pytania, to oczywiście ja mogę odpowiedzieć, ale nie liczcie Państwo na to, że ja będę, Wy mi wysyłacie jeden, jednego maila z linkami, ja zwykle w linki nie klikam i ja potem siedzę i tygodniami, nie wiem, całe dni, zdarzyło mi się, że tydzień raz czytam o jednej marce, a rozmowa się tak średnio kleiła. Ja sama zresztą później No po prostu zrezygnowałam, bo to miało być tak, że miało być przed świętami, a już ten czas leciał. Już nie było czasu. Także planujcie Państwo, rozmawiajcie z autorami bezpośrednio. Bardzo prosta sprawa, zaprosić autora do siebie, pokazać mu produkt, pokazać mu, zaprosić na spotkanie. Wiem, że jest jedna perfumeria, która zaprasza dość regularnie twórców. To zaproście autora, żeby przyjechał i po prostu na rozmowę. Natomiast to, że robicie oficjalne spotkanie dla wszystkich, są autorzy, którzy nie są jak wszyscy. Oni potrzebują takiego traktowania premium, indywidualnego, ale tacy autorzy mogą Wam zapewnić praktycznie to, co, o czym marzycie, co jest takim właściwie mitem, no trochę wydumanym, ale może nie do końca, że po jednym filmie sytuacja się zmienia. Ale może być tak, że po jednym filmie sprzedaż rośnie, ale potem ona się zatrzyma. Także cały czas musicie o produkcie przypominać, o marce, szukać różnych pretekstów, no i bywać tam, gdzie trzeba. Nie wiem, jak dotrzeć do tych mediów typu Vogue, Elle. Tam jest ciężko w ogóle. Wydaje mi się, że tam też chyba jest... Jeśli chodzi o reklamy, to oni mają... Jest jakiś silny związek pomiędzy treścią a działem reklamy. To jest niepokojące, ale to mi się tam kiedyś wy-, wygadała pani z jednego takiego... No chyba to był dwutygodnik. Także mówiła, że w tego produktu nie mogą, bo im dział reklamy nie pozwala pokazywać. No, to dziwne, ale trzeba walczyć, trzeba próbować. Perfumy są wdzięcznym tematem. Niestety jest nadprodukcja, moim zdaniem będzie kryzys niebawem. Duży na tym rynku, dlatego tym bardziej trzeba stawiać na rzetelny przekaz. Dziękuję za uwagę i życzę powodzenia w promowaniu zapewne wielu cudownych dzieł, których nie widać. Pa, pa!